Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Gabriela Scorpio Tarot, Inspiracja, Motywacja, Rozwój. Zapraszam ryby na czytanie, co jest przed Wami ukryte na czas pełni 5 listopada 2025 roku. Pełnia, kochani, czytanie na miesiąc listopad do grudnia i do kolejnej pełni w grudniu, więc tam część jeszcze na grudzień. Moi kochani, pamiętajcie o włączeniu dzwonka i subskrypcji, aby nie przegapić żadnego czytania na czas. Nie zapomnijcie pozostawić łapki w górę i komentarza pod filmem. Zaczynamy, sprawdzamy, co jest ukryte przed rybami. Zobaczymy, moi drodzy, co osoba ukrywająca zamierza, do czego to prowadzi i jaka rada na tą sytuację. Co jest ukryte, co osoba ukrywająca zamierza i jaka rada na tą sytuację dla Was, rybki. Rybki, rybeczki, rybeńki. Co dla rybek? Co jest ukryte? Cztery buławy. Cztery buławy. Co osoba ukrywająca zamierza? Arcykapłanka. Arcykapłanka. <clears throat> Moi kochani, do czego to prowadzi? Trzy buławy. Trzy buławy. Jaka rada dla Was na tą sytuację? Jaka dla Was rada na tą sytuację? Król buław, okej. Okej. Ale moi drodzy, czytanie, no dawno nie było takiej rady na taką sytuację. W tle koło fortuny, 9 pentakli i dwójka kielichów. No właśnie. <clears throat> A zobaczcie, za tą dwójką kielichów jest rycerz kielichów. Zajrzałam dalej, bo chciałam zobaczyć, dokąd to nas zaprowadzi, nas i was. Czyli koło fortuny, 9 pentakli, dwójka kielichów, rycerz kielichów, cesarz i rydwan. No, moi drodzy, ja wam teraz powiem, co tu się dzieje. Ukryta przed wami jest sytuacja, w której osoba nie mówi wam o tym, że ma dużą stabilizację, że ma duży dobrobyt, że ma dom, małżeństwo lub związek, ma więzi rodzinne. To mogą być więzi, kochani, dla jednych, znaczy tak, część z Was, dla części z Was chodzi o to, że osoba ukrywa, że ma małżeństwo, ma związek, ma rodzinę, szczęście rodzinne, dzieci, w ogóle harmonię, super, wiecie, no, jakieś też takie prowadzi życie towarzyskie, rodzinne. No, wszystko po prostu jest w jak najlepszym, słuchajcie, no, jakby idealna rodzinka, nie taka sielaneczka. I to jedno. A dla drugiej części z Was osoba ukrywa, kochani, szczęście rodzinne, że być może mieszka z rodzicami, że mieszka w domu rodzinnym, no ukrywa tą sytuację przed Wami i że ma silne więzi z rodzicami, silne więzi z rodziną ogólnie. Może tam nie tylko chodzi o rodziców, może chodzi na przykład o jakieś rodzeństwo również, tak? I to mogą być dwa rodzaje tej sytuacji. To po pierwsze. Moi drodzy, po drugie, <coughs> osoba może też ukrywać, że ma dużo spotkań towarzyskich. Mogłoby być tak, że na przykład nie jesteście jedyni, ale raczej w tej chwili to chodzi tylko o Was. I moi drodzy, jeżeli ta osoba nie jest akurat dla Was tą osobą, która ma rodzinę, tylko tą, która mieszka z rodzicami, czy gdzieś tam ma jakieś silne więzi z rodzeństwem i z rodzicami i jest w domu rodzinnym i ukrywa to, że po prostu jest taka rodzinna i mieszka jeszcze w domu rodzinnym, to mogłaby, kochani, ukrywać też, że ma jakieś zaproszenie na ślub, na wesele. No właśnie, i ma to zaproszenie, jakby czeka do ostatniego momentu, żeby Was chyba zaprosić. Znaczy ta osoba chce Was zaprosić, tylko jak Was zaprosi, no to wszystko, wiecie, wtedy więcej się o tej osobie dowiecie, poznacie rodzinę, dowiecie się, że ta osoba mieszka razem z nimi, z tymi rodzicami, tak, czy tam z rodziną. I moi drodzy, ta sytuacja plus ta druga, czyli jeśli ktoś, z kim spotykacie się, czy rozmawiacie, ma rodzinę, ma sielankę, ma nawet dzieci, być może, ma związek jakiś partnerski czy małżeński i ta jedna i ta druga osoba, w zależności z którą osobą wy macie sytuację swoją, to kochani, i jedna i druga co zamierza?
Mamy arcykapłankę. Po pierwsze, zamierza powiedzieć prawdę. Po prostu odkryć przed Wami tą tajemnicę. No bo tak naprawdę w przypadku pierwszym, tam gdzie osoba, znaczy w drugim, gdzie osoba mieszka z rodzicami, czy w domu rodzinnym, czy z rodzeństwem, no to wie, że lepiej powiedzieć samą prawdę, bo i tak prawda wyjdzie na jaw. A osoba zamierza powiedzieć Wam prawdę wcześniej, być może po zaproszeniu Was na tą uroczystość weselną, albo przed zaproszeniem, czy też po, w trakcie może, powie wcześniej, no właśnie, żeby zobaczyć Waszą reakcję. Czy Wy się nie wycofacie, czy Wy będziecie chcieć pójść dalej, czy w ogóle przyjmiecie to zaproszenie na ten ślub, jako ta osoba towarzysząca. No ale to ta osoba zamierza Wam powiedzieć o tym wcześniej, żeby Was po prostu na to przygotować, żebyście nie byli zdziwieni, żebyście nie byli zaskoczeni, no żeby ta reakcja nie była jakaś dziwna, żebyście się po prostu, żeby sprawdzić, co Wy na to, tak? Czy Wy to zaakceptujecie. No właśnie, bo ta osoba chce uniknąć sytuacji, że jeżeli przyjmiecie zaproszenie na ten ślub, jako osoba towarzysząca i pojawicie się i poznacie rodzinę czy rodzeństwo, no to wtedy byście się dowiedzieli przy stole, czy gdzieś tam w sytuacji towarzyskiej, no lub co gorsza od któregoś członków rodziny. No i wtedy mogłaby taka być nieciekawa rozmowa, albo dlaczego ktoś to ukrywał, nie? No właśnie, dlatego osoba woli po prostu uprzedzić fakty, powiedzieć wcześniej, żeby jakby z tą waszą reakcją zmierzyć się wcześniej. Natomiast do osób, do których tutaj, do drugiej części z Was, gdzie osoba ukrywa, że jest w małżeństwie, jest w związku, ma rodzinę, ma szczęście rodzinne, ma sielaneczkę w domu, no to ta osoba ukrywa właśnie, że tak ma dobrze, fajnie, a być może z Wami właśnie się spotyka. No i teraz byście się zastanawiali, to po co, tak? No właśnie. To ta osoba zamierza też powiedzieć prawdę. To znaczy, no tak, wyjawić tą tajemnicę, no bo jest to tajemnica, więc odkryć tą swoją tajemnicę, dosłownie. Zamierza odkryć tą swoją tajemnicę. Co więcej, osoba być może będzie wskazywała tutaj, zamierza Wam powiedzieć, że powiedzieć prawdę, że ma związek, ma małżeństwo, czy tam ma dzieci, rodzinę i powiedzieć Wam prawdę, a prawda dla tej osoby jest taka, że no ta osoba najprawdopodobniej wskaże na jakiś problem w swoim małżeństwie czy partnerstwie, w swoim związku, wskaże na jakiś problem w sferze seksualnej. No albo, że tutaj coś gdzieś się rozeszli, albo że nie ma tego seksu, albo że jest nie taki, jaki by ktoś chciał. Gdzieś tutaj jest problem, tak? Może jakiś problem z libido u kogoś. Gdzieś tutaj w tej sferze jakby jest problem. I tutaj ta osoba, słuchajcie, już w momencie, w którym ona odkrywa Wam tą tajemnicę, czyli sama to mówi, No poniekąd trochę się zwierza, tak, mówiąc jak jest, to też jakby nastawiona jest na to, no właśnie tutaj, że po to mówi wam tą prawdę. Oczywiście można powiedzieć, że ktoś będzie chciał jakiegoś romansu, żebyście znali prawdę, byli kochanką, kochankiem, no bo tu w sumie mamy tak, no osoba zamierza być kochankiem, kochanką waszym lub wy jego, tak? No i trochę to tak jest, ale w tej sytuacji, jeżeli problem jest właśnie w tej osobie w związku czy małżeńskim, czy partnerskim, to tutaj szansa jest o tyle taka, że ta osoba ma nadzieję, że jeżeli nie odrzucicie tej osoby, nie zakończycie tej relacji czy tych spotkań, to ta osoba ma nadzieję, że jeżeli wam by się udało, byście się zgrali, dopasowali, dogadali, byłoby fajnie, coś by zaczęło między wami się dziać i byłoby na przykład fajnie również dodatkowo w tej sferze seksualnej, no to ta osoba tutaj no, brałaby pod uwagę wyjście ze związku lub z relacji. No bo jeśli faktycznie jest problem jakiś niechwilowy, nieterminowy, że jest problem z seksem, tylko problem jest na przykład od początku albo pojawił się i to się nie zmieni i raczej już nie zmieni, no to tu osoba bardziej jest taka skłonna, słuchajcie, na zmianę partnera, na wyjście z małżeństwa czy ze związku, tak? Prędzej czy później. Ja nie mówię, że już, że to się stanie w listopadzie czy w grudniu, no może to się nie stać, może nawet w najbliższych miesiącach się nie stać, trudno powiedzieć, czas pokaże, ale ta osoba byłaby bardziej skłonna tutaj, jeżeli z wami by było, by wszystko fajnie wyszło, tak? I to by się wszystko fajnie rozwijało. No i teraz do czego to prowadzi? Mamy trzy buławy. Ta sytuacja, moi kochani, w trzech buławach prowadzi do czego? No właśnie, do nadania, przede wszystkim dodania szansy. I teraz tak, to prowadzi do, być może to zwierzenie się z tego, jak to wygląda, a prowadzi do dania sobie szansy, czyli wy razem dajecie sobie szansę dla tej relacji, dla rozwoju waszej relacji, waszej znajomości, może tak. I dajecie sobie szansę, co z tego wyniknie. Czyli jedno i drugie jest otwarte na siebie, tak? Druga sprawa, że może to wy dajecie szansę tej osobie, no bo ta osoba przedstawi sytuację, odkryje tajemnicę swoją, tak, przed wami. I jakby zostawi to wam i to wy być może, że ta sytuacja może prowadzić, że to wy powiecie, że to dajecie szansę, tak?
Słuchajcie, tutaj jest pokazane, jak to, do czego to zmierza. No, że ktoś tu na kogoś oczekuje, więc albo to wy oczekujecie na tą osobę i ona będzie albo u was pomieszkiwać, albo będziecie się spotykać u was, albo będzie tutaj jakieś inne miejsce. Nie wiem, czy będziecie mieć inne miejsce zamieszkania, wspólne jakieś. I to jest oczekiwanie na wasze, no właśnie, albo ktoś tu wspólne, słuchajcie, jakieś, nie wiem, mieszkanie, jakąś nieruchomość, czy to będzie wynajmowana, czy niewynajmowana, czy własnościowa. Ktoś tu na kogoś oczekuje, ktoś tu do kogoś będzie przybywał. No. Także tu jest ta otwartość, tu jest to danie sobie szansy i oczekiwanie na czyjeś przybycie, na czyjś przyjazd. Być może na czyjąś taką przeprowadzkę, ale wiecie, taką nie na stałe, więc takie może być na przykład pomieszkiwanie. Ileś dni w tygodniu w urodziny, w małżeństwie, a ileś dni w tygodniu na przykład z wami. Albo ktoś będzie robił wyjazdy, w sensie jakiejś może delegacji, pod pretekstem delegacji, że na przykład będzie tydzień z wami, albo 2 tygodnie i później wraca, tak? Albo na przykład będzie miesiąc z wami, że jest w miesięcznej delegacji, a potem znowu wraca do rodziny. No, to może być bardzo takie tutaj ruchome, no i nie wiadomo też na co wy się zgodzicie i jakie możliwości ma ta osoba, tak? I moi kochani, tutaj też prowadzi to do nadania tym waszym pragnieniom, tym waszym zamysłom, przede wszystkim kształtu, poza tym pierwszego kroku ku zmianom, no bo to jest jakaś zmiana, to jest jakiś progres, zauważcie. Jeżeli to idzie w tym kierunku, to jest jakiś progres. Po pierwsze, osoba powiedziała prawdę. Wcześniej kłamała albo nic nie mówiła. Powiedziała prawdę jak jest. Powiedziała, co jest przyczyną tego, że chce coś z wami, oczekuje czegoś od was. Być może też powiedziała, no właśnie, że daje wam szansę, że razem dajecie sobie być może szansę. A więc tutaj jest jakiś progres. No i co więcej, gdzieś tam zaczynacie wspólnie pomieszkiwać lub mieszkać. No więc moi kochani, to jest jakby taka sytuacja już, która nie wymaga żadnej decyzji na chwilę obecną. No bo jest być może za wcześnie na decyzję. No może wy chcielibyście, żeby ta osoba już zostawiła rodzinę i już była z wami. Ale może wy sami nie wiecie, czy wy z tą osobą tak naprawdę chcecie być, bo może jeszcze się za dobrze nie znacie. Może warto by się było lepiej poznać, nie? Czy faktycznie do siebie pasujecie? Czy się będziecie dogadywać? I tak dalej. Czy będziecie akceptować siebie takimi, jakimi jesteście w rzeczywistości? Czy będziecie akceptować swoje zalety, wady i inne tam takie, wiecie, różne rzeczy, nie? I co my tu mamy za radę? Rada jest taka, A, jeszcze w tej trójce buław tu jest oczekiwanie na rezultaty, tu jest nadzieja, że dokonało się właściwej dla siebie decyzji, właściwego dla siebie wyboru. I tą nadzieję ma pewnie ta osoba, ale też i wy, tak? No bo tu niby jakiś, no jest to w pewnym sensie już jakiś wybór pójścia w jakimś kierunku razem, tak? W każdym razie prowadzi to do połączenia sił waszych wspólnych, twoich i drugiej osoby. Wspólne połączenie siły, wspólny wysiłek do wspólnego przedsięwzięcia, jakby nie było. Moi kochani, no tutaj będzie budowanie relacji. To prowadzi do budowania tej relacji. Być może do potrzeby większego zaangażowania się. I co ciekawe, trzy buławy mówią o dobrej perspektywie dla relacji, dla związków. Mówią o porozumieniu. Mówią o porozumieniu. Moi drodzy, radą jest król buław. Radą jest, moje drogie ryby, co ciekawe z króla buław, aby podejmować ryzyko, podjąć ryzyko, bo bez ryzyka nie będziecie w stanie za bardzo nic zyskać. No w tej sytuacji nie. Czyli zarówno osoby, które gdzieś tam kogoś poznały, spotykały się z kimś, kto mieszka z rodzicami, mieszka w domu rodzinnym, nie wiem, związany jest jakimiś silnymi więziami rodzinnymi, czy jakimś z rodzeństwem, i ktoś tutaj powie tą tajemnicę, no to no dobrze byłoby się jest faktycznie otworzyć, dać szansę temu, tak, tej relacji. Może ktoś akurat będzie nadawał się do tej relacji, może się dopasujecie, może ktoś w końcu odetnie pępowinę albo będzie chciał faktycznie to pierwsze zamieszkanie, taki pierwszy poważny związek mieć akurat z wami. I dlatego radą na jedną i drugie sytuację, na jedną i drugą sytuację jest podjąć to ryzyko, czyli zaryzykować, dać szansę tej relacji, tej osobie, temu rozwojowi, patrzeć, czy będzie progres. Żeby to nie było tak, że ktoś na stałe będzie sobie chciał pomieszkiwać, mieć osobne mieszkanie z wami, a z rodziną do końca życia część tu, część tu. No to wiadomo, że nie jest dobre, ale tutaj najwyraźniej jest perspektywa, jest szansa, jest taka możliwość, że się dogadacie, porozumiecie i będziecie kiedyś razem, może szybciej niż później, tak? Bo jeżeli wam będzie się fajnie rozwijać relacja, dobrze wam się będzie układać, że tak powiem, na wszelkich płaszczyznach życia. Wiadomo, że nie będzie idealnie, bo będą i problemy, i nieproblemy, i chwile fajne, i chwile gorsze, ale jeżeli będziecie chcieli razem iść przez życie w tych lepszych i gorszych chwilach, to być może będzie ta decyzja o pozostawieniu tej rodzinie, nawet tych dzieci, niezależnie w jakim oni są wieku, tak?
Na przykład. Dlatego radą jest, żeby zaryzykować, bo bez zaryzykowania nie dowiecie się, nic nie zyskacie. No bo nikt w ciemno z nikim nie będzie, nie? Tak samo jak wy nie będziecie z kimś w ciemno brać ślubu, jak jeszcze kogoś nie znacie, to tak samo ktoś wam się w ciemno nie oświadczy, jak jeszcze nie wie, czy z tego coś będzie, tak? Czy wy się dopasujecie choćby w sferze intymnej, seksualnej, nie? I w wielu innych. Także, moi drodzy, co ciekawe, tutaj, jeżeli chodzi o uczucie, o relacje, o związek, tu pokazuje się szczere zaangażowanie. Tu pokazywać by się mogła nawet wielkoduszność i okazywanie ciepła. Co więcej, król buław jest dobrą przepowiedzią w miłości i wskazuje na to, że warto podjąć ryzyko w miłości. Dla singli, czy dla osób, które właśnie jakby cały czas są tymi singlami, no bo jak nie możecie być z kimś w normalnej relacji, takiej nieukrywanej, czy jest to tylko luźna znajomość i po prostu no nie można tego nazwać związkiem, no to tak naprawdę jest się singlem, tak? Więc czy tak, czy inaczej, to ta karta oznacza zmianę. Dla niektórych oznacza też nowe znajomości. I w ogóle finalnie posiadanie takich cech, które przyciągają, więc to też ta osoba może Was przyciągać, ale Wy też możecie mieć takie cechy. Co ciekawe, ja zaglądałam w to tło, pamiętacie na początku? Dlatego, że jest to koło fortuny, jest tu pokazana zmienność losu, że zobaczcie, że raz jest nawet super fajnie, tutaj się odwraca koło, tu nagle dowiadujecie się jakiejś tam no, wstrząsającej prawdy, że ktoś tu nie jest wolny, ktoś ma rodzinę, ktoś ma małżeństwo i dzieci. Ktoś tutaj niby taki samodzielny, samowystarczalny, a tak naprawdę nie odciął pępowiny, mieszka z rodzicami, silną więzi ma z rodziną, z rodzeństwem i tak dalej. Ale to wszystko się potrafi zmienić o 180 stopni. Co następnie? Uśmiech losu. Często koło fortuny mówi o miłości z przeznaczenia, pamiętajcie. To może być coś, co jest dla was przeznaczeniem. 9 pentakli tu pokazuje kogoś, kto owszem staje się singlem albo czuje się singlem. Chce pielęgnować, dbać o partnera, wspierać o relacje i wspierać relacje. I to może być, że ktoś pokazuje się już jako singiel, tak? Znaczy w sensie, że jakby już nie jest, nie czuje się, że jest z tą rodziną na przykład. Co jest dalej? Pokazanie dwójka kielichów, pojednanie, porozumienie, kompromis, dogadanie się, dogadywanie się bez słów.
Moi drodzy, tu jest współpraca, tu jest zaangażowanie dwóch ludzi, którzy mają nadzieję, że z tego będzie coś więcej. Być może takie poczucie bycia trochę bratnimi duszami. Ale tutaj już jest obopólne zaangażowanie. Moi drodzy, rycerz kielichów, popatrzcie. To jest nawet zakochanie. To czasami jest odmiana za sprawą uczucia do kogoś. To może być lęk przed jakimś zaangażowaniem. To może być wasz lęk. Może wy nie chcecie się za bardzo zaangażować, bo jeżeli ktoś nie zostawi rodziny, no to wtedy, czy małżeństwa, no to właśnie nie chcecie cierpieć, tak? Ale tu jest też kielich, tu jest pewna oferta. A mogłyby być jakieś oświadczyny, mogłyby być tu oświadczyny, zaręczyny, albo po prostu jakaś taka, wiecie, fajne randki, fajne randki, fajne spotkania. Jest cesarz. Jest osoba, która ma duży wpływ, ma dużą władzę, nadzoruje, kontroluje sytuację. Ktoś tu staje się takim cesarzem, taką osobą, która ma wszystko. Ma miłość, ma pieniądze, ma stabilizację. Być może ma jeszcze rodzinę, ale czuje, że już ma wszystko. No więc jak ma wszystko, to może podjąć decyzję, że coś trzeba zmienić, że coś trzeba zakończyć. I w tej sytuacji rydwan może mówić przy tym tutaj cesarzu, który pokazuje osobę zajętą, czyli często mającą rodzinę lub małżeństwo, no może pokazywać zakończenie, kochani, czyli zerwanie związku. I to może być zerwanie tego związku, na który wy byście czekali. Ale moi kochani, czasami jest też tak, że relacja któraś lub związek przechodzi jakąś gorętszą, najgorętszą fazę, najmocniejszą. I czasami rydwan mówi o zakończeniu romansu. Więc tak naprawdę to wszystko zależy od was i od tej drugiej osoby, w jakim kierunku wy tą relację będziecie rozwijać i czego będziecie obydwoje chcieć. Czy uda wam się? Tu raczej jest pokazane dopasowanie. Tu jest, widzicie, dwa kielichy pełne tego samego ognia. Tu akurat ptaszki z nich wyfruwają, ale tu jest Takie dopasowanie. I wydaje mi się, że to bardziej dla wielu z Was zakończenie tamtego związku na rzecz i zerwanie tamtej relacji, zakończenie tamtej relacji na rzecz bycia z Wami. Ale moi drodzy, czas pokaże. Energie, wiadomo, mogą się zmienić w późniejszym czasie. To jest czas do kolejnej pełni, a potem się okaże, czy będzie kontynuacja tej sytuacji, tej relacji, tych związków, czy pokaże się nam za miesiąc w pełni grudniowej zupełnie coś innego. Moi drodzy, dbajcie o siebie, buziaczki, pa pa.